Rywala Marcin Różalski.
Próbował tam wbić się w jego gardę zawodnik z Australii.
No i jest to kopnięcie. Jeszcze puścił oczko w kierunku Różala. Peter Graham pokazując, że wcale zaczynamy grę na serio.
Tak, dało im się zaskoczyć, ale teraz jeszcze odpowiem ci moimi mocarnymi ciosami, ale Różal znów ustawia go teraz w narożniku. Jeszcze atakuje reprezentant Polski.
Jest prawy Grahama. No zobaczmy, już widać, że doszedł do siebie i teraz high kick z jego wykonaniu. 10 sekund do końca, jest znów klinczują panowie. Ale za moment ostatnia wymiana, ostatnia szansa, żeby posłać drugiego na deski.
I jeszcze zaatakował teraz Australijczyka, jak się będzie tutaj próbował skutecznie, czy też nie odgryźć naszemu zawodnikowi.